To już od dawna i do złego idzie. Przede wszystkim innowacyjność to państwo powinno się zająć, a nie spychać na kogoś.
I tak jest na całym świecie, że państwo finansuje przez wojsko albo przez...
No. Państwo powinno, przedsiębiorstwa państwowe, nie, przedsiębiorstwa państwowe powinny być. Nie wszystko sprywatyzować, oddać i zniszczyć. Zniszczone zostało, co za Polski Ludowej były dziesiątki tysięcy, kilkanaście tysięcy zakładów przemysłowych olbrzymich w Polsce. Wszystko zniszczone i dlatego źle będzie, źle będzie.
No tak faktycznie dużo tych zakładów zostało zniszczonych.
Źle będzie.
Szczególnie takich, które mogły jakąś konkurencję stanowić dla niemieckich firm na przykład.
Zniszczone, a to wszystko zniszczone. I państwo powinno innowacyjność wprowadzać do tych zakładów. Jak się działo za Polski Ludowej, to on to mówi, że w kopalni jest młody.
No tak.
Ale proszę pana, to mówi, jaka Hitler, Niemcy, Szwabi zniszczyli całą Polskę.
No.
Ruina była, ruina, ruina.
No było. Było tak.
No. I co, jak odbudowano?
No było.
Kolej, wszystko, wszystko, elektryfikacja kolei. Od lat 70. elektryfikacja, wszystko zelektryfikowano, to wszystko nawierzchnia. No to jest w ogóle jest, co tu opowiadają, to dno, to jest dno. To jest dno. To są ludzie, dla mnie to jakbym powiedział, panie, pan żył w polskich latach? Nie. To po co pan pieprzysz głupoty, głupoty, bzdury. To jest
Zgadza się.